Ja tak nieśmiało chciałem zapytać, czy masz tam może jakieś dziecko pod ręką? No to świetnie się składa, bo razem z Cartoonito przygotowaliśmy ćwiczenia, które możesz zrobić ze swoim dzieckiem, ze mną i z Batwheelsami. Będzie naprawdę świetna zabawa. Także co? Zaczynamy!
Cześć, cześć, cześć! Jesteś tam? No przecież widzę, że jesteś. Ja też jestem. Jestem QCZAJ, a tak naprawdę nazywam się Daniel Józef QCZAJ. Chociaż przyjaciele mówią do mnie QCZAJ. Także jestem QCZAJ i jestem trenerem. W szkole dzieci mówiły na mnie QCZAJ, QCZAJ, nie dokuczaj. Zawsze roznosiła mnie energia, miałem jej bardzo dużo, więc postanowiłem zostać trenerem. I dzisiaj mogę tutaj być razem z tobą i bardzo się z tego cieszę, że tam jesteś i, i jeśli ktoś jest z tobą, to, to możemy super bawić się e, razem. Ja mam teraz takie pytanie do ciebie. E, czy oglądasz Batwheelsy? Kto ogląda Batwheelsy? Ręka do góry. No i właśnie jak moje koty teraz to oglądają, to podniosły łapę do góry. No mówię ci, moje koty oglądają Batwheelsy. Nie wierzysz? Serio, pokażę ci na końcu. Jak skończymy, to pokażę ci, <laughs> jak oglądają Batwheelsy. Może dlatego, że wyglądają trochę jak Batman. Ale to dopiero na końcu, jak wszystko skończymy. Okej, to zaczynamy. Zaczynamy nasze mm, ćwiczenia, ale to będzie naprawdę super zabawa. Przede wszystkim super zabawa. Pierwsze, od czego zaczniemy, to sprawdź, czy masz miejsce, żeby wszystko, wszystko zrobić. Uwaga, ręce na boki i teraz jak taki, tak o, taki, taki jakby, o, samolot. Zobacz, o, nie, o nic się nie obijasz, o nic się nie obijasz. Dobrze, i uwaga, teraz noga. Noga do przodu, jedna, super. Druga, jest, super, mhm. A z tyłu, bo ja nie chcę, żebyś na przykład, żebyśmy zniszczyli mamie stolik. Wtedy może trochę się zdenerwować, więc zrób nogę do tyłu, też jest wszystko. I jeszcze druga noga jeszcze. Też? No to świetnie. Jeśli masz miejsce, to możemy zaczynać.
Zaczynamy nasze pierwsze ćwiczenie. Złap skakankę. Wyobraź sobie, że masz skakankę w rękach i uwaga, skaczemy na skakance. Na przemian jedna noga i druga. Kolana troszeczkę wyżej. Dasz radę? O, super, świetnie. Bardzo dobrze. Skaczemy z jednej nogi na drugą i skaczemy jeszcze, jeszcze skaczemy, jeszcze skaczemy na skakance. Trzymaj mocno skakankę, trzymaj mocno skakankę i z nóżki na nóżkę przeskakuj. Super, bardzo dobrze, świetnie ci poszło.
Złap chwilę oddechu, odpocznij, a ja pokażę ci kolejne ćwiczenie. Będziemy przechodzić, o, będziemy przechodzić tak do takiego podporu i będziemy wracać z powrotem do góry, ok? To zaczynamy. Schodzimy do podporu i wracamy do góry. I schodzimy jak takie, wiesz co, jak niedźwiedzie. O, super. Możesz szybciej. Jeśli dasz radę szybciej, to możesz troszeczkę szybciej. Super. I wracamy z powrotem góra. I jeszcze raz. I dasz radę zrobić jeszcze raz? Starczy nam czasu? Starczy nam czasu. Zróbmy jeszcze raz i wracamy. I świetnie. Kolejne nasze ćwiczenie, które nazywa się pajacyki. Ale jako, że... Mm, wiesz co? Batman nie wiem, czy byłby zadowolony, żebyśmy byli jak pajace, czy jak Joker. Bądźmy jak nietoperze. O, bądźmy nietoperzami. I zaczynamy nasze ćwiczenie, które my nazwiemy sobie nietoperze. Zobacz, na mojej koszulce jest nietoperz, czyli znak Batmana. I z całą naszą drużyną, z całą naszą drużyną Batwheelsów robimy dzisiaj nasz trening. Ale to będzie super czas. Ale to będzie świetny czas. Super. Zatrzymaj się. Zatrzymujemy się. I uwaga. Teraz jakbyśmy się siadali na, na krzesełku, ale hmm, ten Joker zrobił nam psikus i nałożył tutaj pełno jakichś gwoździ. Siadamy na krzesełku i wstajemy góra. Siadamy na krzesełku, ała, w pupę mnie ukuło. Siadamy i góra. Siadamy i góra. Pamiętaj, żeby mieć plecki proste i góra. Zobacz, siadasz, siadasz, siadasz. Ała, ukuło mnie w pupę. I jeszcze raz siadamy, siadamy, siadamy. Ała, ukuło mnie w pupę. Po prostu Joker nałożył tutaj, ała, jakieś gwoździe. I, i jeszcze raz, i góra. Pięknie, super. Nie wiedziałem, że tak dobrze to wszystko ci pójdzie. Nie spodziewałem się tego. Wiedziałem, że będzie fajnie, ale nie, że aż tak. Co my mamy kolejnego? Kolejne, kolejne, kolejne. Ale mam super! Ale mam super ćwiczenie. Bieg, to nazywa się bieg bokserski, czyli biegniemy, ale na hasło Joker stajesz w miejscu i unosisz kolano. Biegniemy, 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 biegniemy. Joker! Drugie kolano. Biegniemy, biegniemy, biegniemy. Joker! Unosimy, trzymaj, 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 trzymaj. I biegniemy, biegniemy, biegniemy. Joker!
Trzymaj, wytrzymaj, wytrzymaj. I biegniemy, biegniemy, biegniemy. Szybko, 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 szybko. Joker, trzymaj, trzymaj kolanko w górze. Wytrzymasz, wytrzymasz, wytrzymasz. I jeszcze raz biegniemy, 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 biegniemy. I, i trzymaj, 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 trzymaj. Kto wytrzymał? Komu się udało? Brawo! Brawo, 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 brawo! Jesteśmy po prostu najlepszą drużyną. Pamiętaj, że Batwheelsy trzymają się razem. Ja się zmęczyłem. Ja się zmęczyłem. Ja się zmęczyłem, więc za chwilę po prostu idę, siadam na sofę i włączam Batwheelsy i oglądam dzisiejszy odcinek. Mam nadzieję, że będziesz oglądać razem ze mną i z moimi kotkami. Tak, obiecałem pokazać ci teraz moje koty. To zobacz, mój kot Diabeł i, i mo-, moja kotka Grażynka. Zobacz, kochają Batwheelsy. Zobacz, jakie mają uszy. Prawie jak Batman. Popatrz, jakie śmieszne, jak kosmici. Uwielbiają, uwielbiają oglądać Batwheelsy. Ciekawe dlaczego. Hmm? Do zobaczenia następnym razem.